Grzegorz Byszewski z Roche Polska w salonie Rzeczpospolitej podczas 34. Forum Ekonomicznego w Karpaczu. Dzień dobry, panie Grzegorzu.
Dzień dobry.
Dostęp do innowacyjnych terapii w Polsce w ostatnich latach znacznie się poprawił. Poprawiły się też rokowania pacjentów z ciężkimi chorobami, którzy żyją znacznie dłużej. I to jest bardzo dobra wiadomość, ale to jest też informacja, która skłania nas do dyskusji o modelu opieki nad takimi pacjentami, którzy przez wiele lat pozostają w systemie i w programach lekowych. W jakim kierunku powinna zmierzać ta dyskusja o modelu opieki nad pacjentami w programach lekowych?
To zacznijmy od początku. W Polsce innowacyjne leki udostępniane są pacjentom w formie programów terapeutycznych. To są takie twory wymyślane przez Ministerstwo Zdrowia, które mają bardzo ściśle określone kryteria włączenia i wyłączenia pacjentów. I większość leków innowacyjnych na te ciężkie, nieuleczalne choroby onkologiczne, neurologiczne, różne choroby rzadkie udostępniane są właśnie w formie programów lekowych. Dzięki temu Ministerstwo Zdrowia, Narodowy Fundusz Zdrowia ma możliwość ścisłego kontrolowania zarówno tego, kto jest leczony, czy te pieniądze, które są wydatkowane, często duże pieniądze na programy lekowe, są wydatkowane w sposób efektywny i czy przynoszą optymalną korzyść pacjentom. I to jest dobrze. To jest wytwór, który nie jest znany w Europie raczej, ale programy lekowe też gwarantują pacjentom bardzo regularne badania kontrolne, wizyty kontrolne w trakcie trwania programu lekowego, żeby się upewnić, że pieniądze inwestowane w innowacyjne terapie są inwestowane możliwie jak najlepiej. I rzeczywiście w ostatnim czasie Ministerstwo Zdrowia podjęło bardzo dużo dobrych dla pacjentów decyzji i udostępniło dużo nowych terapii, ale co się z tym wiąże? Że mamy bardzo dużo przyrost liczby osób, które korzystają z tychże programów lekowych. Rok do roku mamy wzrost o 15%. W zeszłym roku, w 2024 roku z programów lekowych korzystało ponad 288 tysięcy pacjentów. W tym roku, do końca 2025 roku szacuje się, że ta liczba przekroczy 300 tysięcy osób. Te leki w ramach programów lekowych udostępniane są często w szpitalu, w warunkach szpitalnych. Są podawane pacjentowi lub wydawane pacjentowi, w zależności czy to są tabletki, czy leki dostępne w formie podskórnej, czy dożylnej. No i to powoduje bardzo duże obciążenia po stronie właśnie szpitali. To jest 300 tysięcy osób, które często, w zależności od programu lekowego, wielokrotnie muszą odwiedzić szpital. W zależności, tak jak mówię, od programu lekowego, od formy terapii i z którego korzystają pacjenci, to jest od kilku do nawet kilkunastu wizyt. Średnio pacjent 6 razy w roku musi odwiedzić szpital. Pacjent, który korzysta z programu lekowego.
I to z jednej strony no, jest obciążenie dla pacjenta, bo on musi dojechać samodzielnie do tego szpitala. Jeżeli mieszka gdzieś daleko poza miejscem, znaczy korzysta z programu lekowego daleko poza miejscem zamieszkania, no to jest dla niego obciążenie czasowe i finansowe, a dla szpitala no to jest duże obciążenie, no z tego względu, że tych pacjentów 300 tysięcy osób razy 6, no to jest tyle osób co roku musi odwiedzić polskie szpitale, zajmując miejsce innym pacjentom, utrudniając włączanie kolejnych pacjentów, którzy chcieliby skorzystać z programów lekowych, no bo zasoby i kadrowe, i infrastrukturalne szpitali są ograniczone. Dodam jeszcze, robi się zdecydowanie tłok, a jeszcze dodam, że no, z danych, które mamy, to wynika, że co piąty pacjent korzystający z programów lekowych po to, żeby móc leczyć się innowacyjnymi lekami, musi jechać, przekroczyć granicę województwa, czyli musi jechać do innego województwa.
Czyli robi się tłok.
To są oczywiście różne odległości, w zależności od wielkości województwa. No i to rodzi też problem. Z jednej strony znowu to jest dobre, no bo leczą się w referencyjnych ośrodkach dobrych specjalistami i to jest ważne przy włączeniu i kwalifikacji pacjenta do programu lekowego, ale w momencie, kiedy ten pacjent jest ustabilizowany, leczy się już tam pół rok, roku, rok, 2, 3 lata, no to można znaleźć rozwiązanie, które ułatwi mu życie. Te innowacyjne leki są na tyle mało obciążające, że te osoby mogą kontynuować pracę zawodową, prowadzić normalne życie rodzinne, funkcjonować w swoim społeczeństwie. A jeżeli muszą dojeżdżać, tak jak dzisiaj, no to jest od 6 do 12 dni roku wyjęte tylko po to, żeby móc kontynuować leczenie. Jeżeli ta osoba pracuje, to łatwo sobie wyobrazić, ona ponad połowę urlopu wykorzystuje po to, żeby móc dalej się leczyć.
No właśnie, jakie narzędzia możemy zastosować, żeby ułatwić z jednej strony życie pacjentom, a z drugiej strony odciążyć system ochrony zdrowia?
Tak jest, no w ramach zaprosiliśmy ekspertów, no bo sami jako firma oczywiście czujemy się eksperci w tym obszarze, czym się zajmujemy, czyli w wynajdywaniu najnowszych leków. Jeżeli chodzi o rozwiązania systemowe, oczywiście obserwujemy, co się dzieje na świecie i wiemy, jakie są dobre praktyki z innych państw. I właśnie na bazie tego doświadczenia zaproponowaliśmy polskim ekspertom, think tankowi SGH, żeby opracował model umożliwiający kontynuowanie leczenia poza miejscem włączenia, czyli blisko miejsca zamieszkania pacjenta. Nazwaliśmy ten projekt FlexCare rzeczywiście, czyli to jest no, na polskie to jest elastyczna forma opieki medycznej, bo my nie mówimy, że to jest obowiązkowe leczenie blisko domu, miejsca zamieszkania, tylko to jest dla tych pacjentów, którzy będą chcieli, ich stan zdrowia będzie to umożliwiał, po decyzji lekarza z możliwością powrotu do szpitala, jeżeli pacjent będzie tego wymagał, czyli chcemy szyć system na miarę i dopasowany do potrzeb i fizycznych, i zdrowotnych każdego pacjenta.
A jakie są wnioski, które wypływają z raportu, który przygotowaliście? Jakie mamy narzędzia do wykorzystania i też dobre przykłady z zagranicy, bo zdaje się, że tym też eksperci się zajęli.
Tak jest dokładnie. No, dzisiaj praktycznie w większości państw Unii Europejskiej są stosowane różne metody, od takich radykalnych, gdzie zespół lekarsko-pielęgniarski dojeżdża do pacjenta, podaje mu w domu, rzeczywiście w domu lek, po takie, gdzie pacjent właśnie idzie do apteki najbliższej i pobiera lek, bądź też jest on podawany, jeżeli to jest na przykład podanie dożylne, są takie rozwiązania w niektórych państwach, gdzie on jest podawany przez farmaceutę w aptece. Po takie też modele pośrednie, gdzie mimo wszystko zachowujemy tą pełną kontrolę i opiekę wysokospecjalistyczną, ale nie na poziomie ośrodka referencyjnego, tylko na poziomie w naszym przypadku szpitala powiatowego lub też poradni ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, gdzie istnieją gabinety zabiegowe i można w sposób bezpieczny, w pełni kontrolowany i monitorowany przez lekarza pod kontrolą i, tak jak mówię, nadzorem ośrodka referencyjnego ten lek podać. Myśmy zaproponowali właśnie taki model jako pierwszy krok w stronę uelastycznienia formy opieki, no właśnie, żeby ten lek dojeżdżał do szpitala powiatowego. Polska ma prawie 700 szpitali powiatowych, czyli no, jak spojrzymy sobie na geografię, no to taki pacjent nie ma więcej niż 20 kilometrów do takiego szpitala, czyli to jest znacznie bliżej niż ośrodek referencyjny, których już w przypadku onkologii mamy 16, no w innych obszarach tych ośrodków referencyjnych nie mamy, to odległości są bardzo różne. Czyli blisko miejsca zamieszkania i ten lek, nasz model zakłada, że pacjent oczywiście jest kwalifikowany na poziomie ośrodka referencyjnego, tam też podawane są mu pierwsze 2, 3 podania, jeżeli nie ma żadnych powikłań, jeżeli stan jego zdrowia umożliwia kontynuowanie leczenia bliżej miejsca zamieszkania, jeżeli lekarz wyedukował tego pacjenta i wie, że ten pacjent będzie samodzielnie zdolny do tego, żeby rzeczywiście zgłosić się do szpitala powiatowego, powiedzieć, że chce skorzystać z tego modelu, żeby szpital przygotował dla niego lek i będzie mógł w sposób odpowiedzialny i korzystać z tej formy, no to go po prostu o tym poinformuje, da mu taką możliwość. Chcielibyśmy, że te leki szły za pacjentem, żeby nie pacjent dojeżdżał do leku, tylko żeby lek dojeżdżał jak najbliżej miejsca zamieszkania pacjenta, żeby ten pacjent mógł normalnie funkcjonować, żeby korzystanie z innowacyjnych leków nie zajmowało mu całego dnia, tylko maksymalnie 2-3 godziny, co jest wymagane no, często no, bezpieczeństwem, po prostu koniecznością monitorowania stanu zdrowia pacjenta po podaniu leku.
Czy polski system ochrony zdrowia jest na to organizacyjnie gotowy? Bo to wymaga skoordynowania pewnych elementów, zarówno związanych z zaangażowaniem ośrodków i podmiotów leczniczych, jak i zapewne przewozem tych leków i monitorowaniem tego przewozu.
Wydaje się, że nie ma żadnych barier na dzisiaj. To są bardzo drobne, trzeba by wprowadzić bardzo drobne zmiany legislacyjne. Na dzisiaj Model dystrybucji leku nie stanowi żadnego problemu, dlatego że ten lek po prostu by z hurtowni jechał do działu farmacji szpitalnej danego szpitala, w którym no, dzień, dwa dni wcześniej pacjent by się zgłosił i powiedział, że chciałby tutaj kontynuować leczenie konkretnym lekiem. Skierowanie, no system polski jest no, dość zaawansowanym stopniu zinformatyzowany, więc mamy możliwość dawania pacjentowi skierowań już elektronicznych, więc tak naprawdę skierowanie i pokazanie takiego skierowania czy e-recepty w formie szpitalnej recepty w aplikacji w tym podmiocie leczniczym blisko miejsca mieszkania nie stanowi problemu. Więc tak naprawdę to, co jest do zrobienia, no to tak jakby zbudowanie tego modelu od strony prawnej i formalnej, nawiązanie współpracy między ośrodkami referencyjnymi, satelitarnymi, po to, żeby ten pacjent mógł korzystać, co się wydaje, że to jest korzystne dla dwóch stron. Po drugie i też bezpieczne dla pacjenta, nie oszukujmy się, pacjent, jeżeli jest nawet w tym ośrodku referencyjnym podawany ma lek, to on po godzinie, po dwóch wychodzi. Jeżeli to działanie niepożądane występuje po, nie wiem, po 3-4 godzinach czy następnego dnia, to on i tak albo idzie znowu do ośrodka referencyjnego, albo się uda do szpitala powiatowego. I jak ten szpital powiatowy będzie go kontynuował leczenie, to on będzie wiedział, co się dzieje, będzie wiedział, że to związane z tym lekiem i będzie mógł temu pacjentowi szybciej i lepiej pomóc.
A jesteście w dialogu z Ministerstwem Zdrowia? Czy w ogóle regulator systemowo jest gotowy na podjęcie dyskusji o takim modelu opieki nad pacjentami w programach lekowych?
To jest oczywiście pytanie do regulatora, ale te rozmowy, które prowadzimy, pokazują bardzo dużą otwartość wszystkich stron i interesariuszy tego procesu. I klinicyści wyrażają dużo zainteresowanie, żeby ten model decentralizować, bo widzą ograniczenia i swoje infrastrukturalne, kadrowe, ale też właśnie no, obciążenie pacjenta dojazdami. W przypadku leczenia onkologicznego, no, leczenie onkologiczne w ogóle bardzo osłabia, większość leczenia onkologicznego bardzo osłabia odporność pacjenta, więc jeżeli pacjent musi teraz podróżować komunikacją zbiorową, to mogą się pojawiać dodatkowe różne powikłania, choroby, zakażenia, no, które dla pacjenta właśnie z osłabioną odpornością są bardzo niebezpieczne, więc po stronie klinicystów mamy bardzo dużą otwartość i do rozmowy o szczegółowych rozwiązaniach. Jeżeli chodzi o dyrektorów szpitali, oni też są bardziej otwarci do tego, żeby szukać optymalnego modelu, bo no, duży szpital dzisiaj ma czasem po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy pacjentów rocznie, tylko w związku z tym, że prowadzi programy lekowe. On naprawdę chciałby włączać i diagnozować nowych pacjentów, a tych, którzy są ustawieni przez niego, ustawieni w cudzysłowie, czyli korzystają z tej terapii i dobrze na nie odpowiadają, ich stan zdrowia się nie pogarsza, to widzą możliwość, żeby przenieść do ośrodka o niższej stopniu referencyjności. To jest normalne, tak? To jest odpowiedzialne zachowanie. Po stronie regulatora też widzimy bardzo dużą otwartość i dialog do rozmowy, do szukania rozwiązań. Jest oczywiście kilka wyzwań związanych chociażby z tym, żeby w sposób optymalny przekazywać informacje między ośrodkami, Pewnie kwestia odpowiedzialności za lek, który czasem kosztuje więcej niż ten lek, który dzisiaj jest w obrocie w ramach szpitala powiatowego. Ale to są wszystko bariery, które są bardzo łatwe i możliwe do pokonania. I tak jak mówię, to są rozwiązania, które funkcjonują wszędzie na świecie. Wydaje mi się, że jesteśmy naprawdę bardzo dojrzałym społeczeństwem i nasz system jest też dojrzały, tak jak już powiedziałem, zinformatyzowany znacznie lepiej niż wiele zachodnich modeli. W związku z tym to jest kwestia dobrej woli i chwilę wspólnego pracy na rzecz pacjentów.
I tu postawimy kropkę. Bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Gościem Rzeczpospolitej był pan Grzegorz Byszewski z Roche Polska. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.